Nie żyje Brigitte Bardot. Legenda światowego kina zmarła w wieku 91 lat. Nie żyje Brigitte Bardot, jedna z największych ikon światowego i francuskiego kina. Aktorka, modelka i piosenkarka zmarła w wieku 91 lat. Informację o jej śmierci przekazała mediom Fundacja Brigitte Bardot, która od lat zajmowała się działalnością na rzecz ochrony praw zwierząt. Informację potwierdziła fundacja. Fundacja Brigitte Bardot z ogromnym smutkiem ogłasza śmierć swojej założycielki i prezeski, Brigitte Bardot, światowej sławy aktorki i piosenkarki, która postanowiła porzucić swoją wielką karierę, aby poświęcić życie i energię dobrostanowi zwierząt oraz swojej fundacji, czytamy w oświadczeniu. Fundacja potwierdziła, że aktorka zmarła w niedzielę rano w swojej rezydencji La Madrague w Saint-Tropez, na południu Francji. Opłakujemy legendę wieku, oświadczył prezydent Francji Emmanuel Macron na platformie X na wieść o śmierci aktorki. Jej filmy, jej głos, jej olśniewająca sława, jej inicjały, jej smutki, jej hojna pasja do zwierząt, jej twarz, która stała się Marianne, Brigitte Bardot uosabiała życie w wolności. Francuskie istnienie, uniwersalny blask. Poruszała nas, napisał francuski przywódca. Aktorka od dłuższego czasu zmagała się z problemami zdrowotnymi. W październiku pojawiły się doniesienia, że trafiła do prywatnej kliniki Saint-Jean w Tulonie z powodu poważnej choroby, która wymagała przeprowadzenia operacji. Po zakończeniu leczenia opuściła placówkę i wróciła do swojego domu w Saint-Tropez, gdzie spędzała ostatnie miesiące życia. Symbol seksapilu i gwiazda kina. Brigitte Anne-Marie Bardot urodziła się 28 września 1934 roku w Paryżu. W latach 50. i 60. XX wieku stała się symbolem seksapilu i jedną z największych gwiazd francuskiego kina. Jej charakterystyczny styl, uroda i ekranowa charyzma uczyniły ją ikoną popkultury, rozpoznawalną daleko poza granicami Francji. Bardot była nie tylko aktorką filmową, ale także modelką i piosenkarką, a jej wizerunek na trwałe wpisał się w historię światowego kina. Wielkie role i nowy rozdział życia. W trakcie swojej kariery Brigitte Bardot występowała u boku najwybitniejszych aktorów swoich czasów. Grała m.in. z Alainem Delonem w filmach Sławne Miłości i Trzy kroki w szaleństwo, z Jeanem Gabinem w Na wypadek nieszczęścia oraz z Seanem Connerym w Wszelaką. Na ekranie towarzyszyli jej także Jean Marais, Lino Ventura, Annie Girardot, Claudia Cardinale, Jeanne Moreau czy Jane Birkin. Po zakończeniu kariery filmowej Bardot poświęciła się działalności społecznej, stając się jedną z najbardziej znanych działaczek na rzecz ochrony praw zwierząt. Jej śmierć kończy pewną epokę w historii kina, pozostawiając po sobie dorobek, który na zawsze pozostanie częścią światowej kultury.